Dzisiaj już po raz trzeci organizujemy wykłady z ekologii i ochrony środowiska. Organizujemy, to znaczy Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Krośnie i Komitet Wojewódzki Olimpiady Wiedzy Ekologicznej. Wykłady są dla uczniów szkół ponadpodstawowych z Podkarpacia. Zgłosiło się ponad 400 osób z różnych szkół średnich, z liceum, z technikum, ze Strzyżowa, Krosna, Sanoka, Rzeszowa, Jasła, Jedlicza i wielu, wielu innych miejscowości. Wykłady organizujemy po to, by młodzież mogła zapoznać się z bieżącymi pilnymi sprawami związanymi z ekologią, dlatego też wykłady będą dotyczyć tym razem o roli lasów gospodarczych w gospodarce narodowej Polski, o emisji niskiej, czy też będziemy mówić o hałasie. Przygotowaliśmy również dla uczniów niespodziankę, konkurs wiedzy. Ten, kto będzie umiał odpowiedzieć na pytania, które dotyczą problemów poruszanych na wykładzie, otrzyma od nas niespodziankę.
W moim wykładzie dotyczącym lasów gospodarczych chciałbym Państwu przedstawić, jaką rolę odgrywają te lasy dla nas wszystkich w trzech zasadniczych obszarach. To jest w obszarze gospodarki, w obszarze środowiska i w obszarze społeczeństwa. Zanim przejdę do tego głównego wątku, będę chciał Państwa zapoznać z ogólną, krótką charakterystyką lasów w Polsce, ich stanem, strukturą, wielkością pozyskania. Myślę, że takie informacje dotyczące roli lasów gospodarczych są istotne dla każdego młodego człowieka, zwłaszcza w czasach, w których trwa dyskusja na temat pozyskiwania drewna, rozpętana w Puszczy Białowieskiej, czy powinniśmy ciąć, czy za dużo tniemy, czy za mało. Będę chciał podczas tego wykładu również na to pytanie odpowiedzieć Państwu.
Podkarpackie Wykłady z Ekologii i Ochrony Środowiska, po raz trzeci organizowane przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Krośnie, mają na celu z jednej strony zgromadzenie i wsparcie młodzieży, która przygotowuje się do Olimpiady Wiedzy Ekologicznej, najbardziej wymagającej olimpiady o tej tematyce w Polsce, ale jednocześnie zwracamy uwagę na niezwykle ważne aspekty naszego funkcjonowania w środowisku. Żyjemy w czasach, gdzie zmiany w otaczających nas elementach środowiska przyrodniczego są bardzo głębokie, a jednocześnie bardzo wiele z tych zmian może być zminimalizowanych przez nasze rozsądne podejście do eksploatacji środowiska. Staramy się podkreślać te elementy, w których możemy działać zarówno poprzez odpowiednie kształcenie, jak i poprzez podejmowanie indywidualnych decyzji, także tak indywidualnych decyzji, jakimi są decyzje zakupowe. Ale z drugiej strony organizujemy się też wokół wspólnego tematu, który ma znaczenie ponadlokalne. Chcemy, żeby młodzież kształcona w szkołach partnerskich PWSZ, jak i nasi studenci mieli świadomość tego, jak dalece zmiany w środowisku mogą wpływać również na nasze przyszłe życie.